Siemandero, uszanowanie. Witam wszystkich oglądających, zaglądających. I w ogóle wszystkich witam. Yerba mate. Zajebiste to jest. Polecam. Tylko nie wiem, czy to można dużo pić tego. <laughs> Dobra, to później na śmieci się wywali. Ktoś mi tam napisał, czy tam mówił mi, że panie, nagrywaj pan filmik, jak pan to robisz, to fajne, ciekawe. No dobra, to nagrywam. Chociaż to trochę czasu traci, ale to nic. Zobaczcie, co tu jest już porobione. O tak o. No to jeszcze muszę zrobić sobie tą przysłonę. Jakoś tam, żeby trochę można było regulować otwór. A toż na końcu nie. Tylko te dziury sobie dwie zostawię, o. Tu zaraz to zrobię. Przód. No i te dwie dziury sobie zostawię. I to sobie zostawię na razie, żeby tutaj jeszcze można było dokończyć różne, żeby sobie wejść tędy do środka, czy tam w ogóle ze spawarką, nie? Tak to idzie trochę wolno, krew z nosa, bo coś innego zawsze. Blachę też trochę poszło. Już pewnie jest koło 9000, kuźwa. We wszystko. O! Ceownik taki. Zwykły. To się domyślam, do czego to będzie? Tak, w tym będą światła. O! Jak myślicie? Dać go tutaj za kołami pewnie, nie? I w nim się zamontuje światełka. Dobra, jedną rękę tylko nie przytrzymam, ale wiadomo, jak będzie, że to będzie coś takiego, nie? No to światełka już też mam. Zaraz wam się pochwalę. Kupiłem na internecie z przesyłką 76 zł za dwie sztuki. To mi taki kolega podlinkowo dał linka i kupiłem. Mówi, że ma w dwóch przyczepach. Pozdrowionka, szefunciu. No, to w sklepie to by drożej wyszło. 250 zł za dwa by wyszło. A tu mam 1/3 ceny. Nawet mniej. Dobra, pokażę te światełka zaraz. O! Kamaz? To z Kamaza światła ja kupię. Kurde, mogłem tego nie zanosić. Nie wiem, czy dzieci widziały. <laughs> Czy widzieliście? Na mojej społeczności to zdjęcie, co się koleś 60 wpierdzielił do wody. To są LEDowe światła. Pierniczył się do wody. I tam Krzycho ma i dzisiaj mu. Zaraz. O, patrzcie. Tylko sobie będzie to się działo. Tak trochę schowane, o. Zajebiście będzie. Nie?
Jeszcze jakiegoś może odblaska dać tutaj. A on zresztą one też mają w sobie odblask. Nie wiem, czy tym się będzie można po szosie poruszać. On się będzie jeździć, chyba że jakiś wielki mandat dostanie to. O, ktoś jedzie, no to dobra. Zaraz. Także idzie robota. Dobra. Znajomy przyjechał tutaj, chciał coś w bizonie zobaczyć. Jak tam coś tam jest. Bo też ma bizona. No a ten koleś, co wjechał tym traktorem cię do rowu. Był duży, szeroki rów. No i maska była pod wodą. Poszło powietrze. Z powietrzem poszła woda do silnika. Na pewno jest tu uszczelka pod głowicą. Trafiona. No by korb mu nie pogięło gdzie. Przyjechał tam zaraz pójdzie uszczelkę mu kluczem zakręci tylko. Wyciśnie znaczy, bo żeby tam z momentem 150 N dać. Dobra. Jak sytuacja na froncie wygląda? Tak jak widać. Tu jakby jeszcze dospawał to już jedno, też ten bok by był praktycznie zamknięty. A i tutaj trzeba jeszcze. Tutaj zapomniałem przyspawać. A i ten trójkącik mały jeszcze niedospawany. O tak to wygląda. To zostanie na koniec, żeby to jeszcze był dostęp. Teraz już tam wymierzyłem tył, teraz chcę zrobić. Może jeszcze się uda zrobić tył dzisiaj. Słońce wchodzi. A i tamto. Tutaj sobie wymiary zapisuję mniej więcej, jakie mam sobie później blachę tutaj dorobić. Na spokojnie. Niech mnie nie goni. Tylko żniwa mnie gonią. <laughs> Niebawem żniwa będą. No żniw się może zrobić. Góra to już poleci. To już z dużych elementów blach się pierdol położy. No. Tutaj te wszystkie co ścinki miałem, to musiałem wykorzystać, żeby nie marnować materiału, dlatego tak łatane to jest takich płatów, nie? No. Słońce już zachodzi. Kury już poszły spać. Zmiana spawacza. Tutaj trzeba jeszcze porobić takie zaspawki. To jest tylko przyłapane. I to. Tu mam taką gumę, kolega mi przywiózł. <clears throat> Się założy, żeby było szczelniejsze.
I tutaj trzeba będzie coś jeszcze dać wzmocnienie. Albo to pewnie tutaj dotąd się da takie. Dwa. Z dwóch stron. <clears throat> Taki o profil się da. Zostało mi trochę profila. No i pewnie tu na środku jakiś złączkę na górze albo na tym niżej i od przodu do tyłu tak samo. Albo rurkę taką kupić, jakąś rurkę dać. Tutaj jeszcze chyba coś dam, jakieś z jedno wzmocnienie. Nie wiem. Się obawiam, że ten tył może siąść, ale może nie siądzie. Że tutaj pójdziesz na dół, ale może blacha to wszystko zamknie ładnie. Będzie się trzymało, tu też pospawane. Nie, no myślę, że będzie wytrzyma. I tutaj trzeba jeszcze będzie zrobić naciąg tego łańcuszka. To można by uciąć trochę i podnieść do góry, ale to już ładnie poustawiane jest wszystko w linii prostej tutaj. I tutaj i tak ogólnie to już nie chce mi się tego drugi raz ruszać. W linii prostej, no i tutaj oczywiście, nie? Tu już jakaś regulacja była na śrubie. Dobra. Da się z boku łańcuszka malutki jakiś zębatkę. Na sprężynce jakiejś, czy tam coś tam. Będzie chodziło. Ostatnią blachę pan Jacek przyspawa. I dla dzisiaj fajrant. Jak dobrze pójdzie, to w sobotę już będzie umalowane. Nasypie się pszenicy i się zrobi próbę. Naklejki jeszcze jakie trzeba. IGNAŚ czy tam coś. I spółka.
Kurwa jebana.
No tam się stanęło się. Co, nie możesz ustać? Paletę to trzeba było rzucić jakieś. Trzeba w lasie się trzymać. Nie stać. Dobra. Także z Panem Bogiem, na razie, dużo zdrówka wszystkim, poczucia humoru i miłości. Cześć.